Prezentuję kolejnego gołąbka o numerze 7288. Jest to prawdopodobnie samczyk. Wywodzi się z góry, z gołębi od rodziny Łepów z Marcel Albrecht. Marcela Albrechta chyba nie trzeba przedstawiać. Super hodowca był. Dwukrotny mistrz Belgii. Gołębie super latają na każdym dystansie. Już chyba można powiedzieć w całej Polsce, bo już super rekomendacje są. Z dołu matką tego gołąbka jest moja samiczka 7689. Jest to wnuczka 2002, a zarazem córka 253, czyli pierwszego asa okręgu w kategorii C oraz w kategorii I w jednym roku. Pierwszego asa okręgu w kategorii C oraz I. Też w kategorii H miał super wynik, ale już nie mogłem złożyć, by miał 20 wynik w Polsce, ale też super, super. Babcia też była, Lady Sprint, pierwsza z oddziału kategorii A w 2020 roku, ale ona miała pierwszy konkurs z 300, drugi konkurs z 700, trzeci konkurs z 500. Także super rodzina gołębi i co jeszcze chcę powiedzieć, 2002 właśnie ta linia super pasuje do gołębi Marcel Albrecht.